To jest Kuźnia Raciborska, nasze miasteczko. Prawda, że pięknie położone? Ale kiedy przyjrzymy się uważniej, no jest tutaj trochę do zrobienia. Wzięliśmy więc sprawy w swoje ręce. Ale zacznijmy od początku. To jest pan Bernard Kowol. To właśnie on wpadł na pomysł, żeby zebrać dzieci z Kuźni Raciborskiej i opowiedzieć im o tym, jak ważne jest dbanie o środowisko. Razem ze swoją żoną Agnieszką prowadzi zagrodę edukacyjną w naszym miasteczku. Na początek trochę teorii, a później zajęcia praktyczne. Segregujemy śmieci.
Dlaczego segregujemy? Przede wszystkim ze względu na środowisko. Przede wszystkim na to, że segregacja umożliwia bardzo w łatwy sposób przetworzenie pewnych odpadów na produkty, z których mogą powstać no, zupełnie, zupełnie nowe rzeczy, nowe produkty, tak zwany ten recykling. Druga rzecz, ograniczenie cen, jakie my, mieszkańcy, musimy ponosić, jakie koszty musimy ponosić w związku z gospodarką odpadami. Ograniczenie masy odpadów zmieszanych no, powoduje stabilizację, powiedziałbym, cen.
To oznacza, że nasi rodzice nie będą płacić za odbiór śmieci więcej niż teraz. Dlatego pamiętajcie, do żółtego worka wrzucamy plastik, czyli butelki po napojach, zakrętki osobno, czyste opakowanie po jogurtach, kartony po mleku, foliówki, ale też puszki po napojach czy karmach dla zwierząt. Nie wrzucamy opakowań po lekach, butelek po olejach, ani plastikowych zabawek. Do zielonego worka wrzucamy szkło, butelki, słoiki, opakowania po kosmetykach. Za to absolutnie nie wolno wrzucać szklanek i innych naczyń, buteleczek po lekach, żarówek, luster czy termometrów. Worek niebieski wykorzystuje się do gromadzenia papieru, czyli trafiają tam gazety, ulotki, zeszyty, książki i kartony.
Nie należy wrzucać do niego tłustego papieru, zużytych chusteczek higienicznych i ręczników papierowych, tapet, a nawet brudnych pojemników kartonowych po jajkach. Jeszcze mamy worek brązowy. W nim umieszczamy resztki jedzenia, zwiędłe kwiaty, skoszoną trawę, skorupki jaj i gałązki. Ale nie wolno wrzucać tam surowego mięsa, drewna, piasku i popiołu.
Odpady w Polsce, na całym świecie są problemem. No i jeżeli tą butelkę oddamy jako osobno, jeżeli tą butelkę ze szkła przetopimy i wytworzymy z tego słoik, <laughs> no to jest te drugie życie odpadów. Jeżeli butelkę plastikową raz, że zgnieciemy, żeby też ona jakiegoś tam wielkiej objętości nie zajmowała i przetworzymy ją na inny rodzaj plastiku, który idzie czy to do produkcji samochodów wykorzystanych. Widzimy, jak to jest, że plastiku w naszym życiu jest bardzo dużo. No i nie do końca może starsze osoby, może no wszyscy musimy sobie z tego zdawać sprawy, że plastik jest 100% recyklingowy.
Wyobraźcie sobie, że odkąd segregujemy śmieci w Kuźni Raciborskiej, odpadów mieszanych jest aż o 40% mniej. To robi wrażenie. A na nas chyba największe wrażenie zrobiło to, że z butelek plastikowych produkuje się ubrania z polaru. Segregowanie śmieci naprawdę ma sens.
Kiedyś jedna z uczestniczek spotkań tutaj w zagrodzie edukacyjnej, seniorka, powiedziała: wiecie co, co wyście nawyrabiali z moim wnukiem? Moja wnusia przychodziła do was na spotkania, przyszła do domu i z wielkimi pretensjami: babciu, nie można tak robić, żeby wrzucać butelki do pieca. Wiecie, że ja się tego oduczyłam? Teraz nawet nie palę zwykłej gazety w moim piecu. Ja w tym momencie się uśmiechnąłem, ale powiem Państwu szczerze, że przeszły mnie ciary i byłem do dnia dzisiejszego, jestem przeszczęśliwy, że ta pani podchodzi tak ekologicznie i to dzięki właśnie swojej wnusi.
Myślimy, że my trochę z osoby w pewnym wieku mamy skostniałe głowy, już tam za dużo wapna mamy w tych głowach, więc te małe dzieci uczą nas czasami refleksji i to one są motorem do tego, żebyśmy zmienili swoje stare przyzwyczajenia, które są niedobre dla tej planety. A poza tym dorośli muszą sobie zdawać z tego sprawę, że jak czegoś nie zrobią, to właśnie tym dzieciom i ich Dzieciom tych dzieci zostawią duży bałagan. To trzeba będzie mocno sprzątać.
W sumie bałagan już teraz jest niemały. Do tej pory jakoś tego nie zauważaliśmy, ale tym razem było inaczej. Harcerze przygotowali dla nas trasę i stworzyliśmy ekopatrol z prawdziwego zdarzenia. Przeszliśmy kilka dobrych kilometrów i oczyszczaliśmy kuźnię ze śmieci. Jest tego naprawdę sporo. Po drodze wpadaliśmy na różne dobre pomysły. Na przykład uznaliśmy, że w naszym mieście powinno być więcej śmietników. Wymyśliliśmy też, że dobrze by było zagospodarować niewykorzystane miejsca, żeby nie kusiły ludzi do tworzenia tam dzikich wysypisk śmieci.
Będziemy się jak najbardziej przyglądali temu, jakie wnioski te dzieci mają. No, na tym polega demokracja też. No, trzeba robić to, co ci mali obywatele od nas chcą. Więc jak najbardziej przejrzymy te wnioski i będziemy starali się wdrażać to, co jest realne do wdrożenia.
Trzymamy pana burmistrza za słowo i podziwiamy za to wszystko, co władze miasta robią dla naszej kuźni, by było czyściej, zdrowiej i przyjemniej. Bo nie tylko śmieci są problemem.
Gmina Kuźnia Raciborska myślę, że najwięcej inwestuje właśnie w ochronę środowiska ze wszystkich pozostałych gmin. Budujemy olbrzymie inwestycje, idą w kanalizacji, <clears throat> olbrzymie inwestycje idą również w programie, który pozwoli nam oddychać swobodniej, czyli dotujemy nowe kotłownie, spowodowaliśmy decyzję o gazyfikacji tej gminy, czyli wymianę już tych kopalin twardych, czyli węgla na te takie lżejsze dla środowiska media grzewcze, więc to jest praktycznie 75 do 80% nacisków jest właśnie w tym kierunku, żeby poprawić tą sytuację, w której żyjemy i żeby było nam i wygodniej, no i czyściej dookoła.
Mieszkamy w Kuźni i z tego powodu jesteśmy szczęściarzami. Wielu Polaków życzyłoby sobie mieszkać praktycznie w puszczy, czyli w miasteczku, w miasteczkach, we wsiach otoczonych lasami, borami świerkowymi. Ale musimy pamiętać, że no nic nie jest dane na zawsze i to, co zostało nam dane i podarowane, musimy o to zadbać.
Mamy też dużą, powiedzmy, nadzieję związaną z tym, że jesteśmy fajnie zlokalizowani. Mamy ten ciek, który jest kręgosłupem gminy. No i teraz wystarczy spróbować z tego cieku skorzystać i tą wodę, która dwa razy do roku mniej więcej idzie w nadmiarze, spróbować zmagazynować i wykorzystać.
W tej chwili na skalę całego kraju, w lasach państwowych, ale również i w Kuźni Raciborskiej realizowany jest projekt małej retencji. To są działania, które mają na celu powstrzymanie odpływu wody z lasu. Wykonujemy zbiorniki, wykonujemy zastawki na rowach wodnych po to, żeby woda wtedy, kiedy ona jest, kiedy są nawalne opady, kiedy topnieje śnieg, nie spływała wprost i bardzo szybko do Odry, tylko jak najdłużej w tym środowisku leśnym, a daje ona życie całemu środowisku leśnemu, żeby jak najdłużej w tym środowisku leśnym została.
Dobrze, że w tych skomplikowanych sprawach możemy polegać na dorosłych. My wiemy tyle, że klimat się zmienia i trzeba na to reagować, ciągle wymyślając nowe rozwiązania. Dorośli mówią, że nie możemy przy tym zapominać o wartościach, które były ważne dla naszych przodków.
Nawiązując tutaj do działań większego przemysłu, budzą się wszelakie alergie, uczulenia. Chcemy namiastką takich działań troszeczkę temu powiedzieć stop, że to, co robiła babcia, to, co robiła prababcia, to jest najważniejsze w życiu codziennym i chcemy, żeby o tym dzieciaki nie zapomniały.
Wierzę cały czas, że jeżeli będziemy żyć w zgodzie z historią i środowiskiem naturalnym, to nasze jutrzejsze życie będzie bardziej kolorowe, będzie czystsze i będzie przede wszystkim bogatsze.
Nasze jutrzejsze życie z pewnością będzie czystsze, bo trochę tych śmieci zebraliśmy. O, pierwszy EKOPATROL wraca do sztabu.
Reasumując działania, gdzie przychodziły dzieciaczki z tymi śmieciami do naszego tutaj gospodarstwa, żeby je pokazać, żeby złożyć, no to nie powiem, one były tym faktem jakoś tak przejęte.
Sposób zbierania przez dzieci śmieci. Były grupy, które już próbowały podczas zbierania, to doszliśmy później z żoną do tego, odkładając te śmieci do firmy, która przyjechała po odbiór tych śmieci, że dzieci próbowały podczas zbierania tych śmieci od razu je segregować. Były worki, w których znajdowały się tylko i wyłącznie plastiki, papier czy puszki metalowe. To było zaskakujące, bo to było związane też w jakiś sposób z pierwszym naszym spotkaniem, kiedy mówiliśmy o segregowaniu, kiedy dzieci próbowały segregować te śmieci. I tu ku naszemu zdziwieniu dzieci zareagowały bardzo szybko i rzeczywiście to był taki element, który był bardzo wzruszający, że udało się jednak w jakiś sposób zwrócić dzieciom na to uwagę.
Nie ma co, wykonaliśmy kawał dobrej i potrzebnej roboty. A to dopiero początek.
Wyobrażam sobie Kuźnię Raciborską jako takie miejsce, gdzie mieszkańcy razem z osobami, które z centrum Śląska, z Bytomia, z Chorzowa, gdzieś tam z Siemianowic, z Katowic przyjeżdżają tutaj, aby pojeździć w tych lasach na rowerach, żeby pospacerować, którzy wychodzą do Kuźni Raciborskiej po to, żeby zjeść dobrego loda, żeby spotkać się z rodziną. Miejsce rodzinne, bardzo przyjemne, a zarazem bogate. Nie tylko związane z, tak, w przeszłości z wojskowością, gdzieś tam z przemysłem, ale miejsce bardzo, bardzo czyste. I myślę, że te połączenie tych słów, czyli życie w zgodzie z historią, przyrodą, tradycją, to jest takie lekarstwo na bogactwo nie tylko miasta, ale również jego mieszkańców.